Dzisiaj recenzja tych nieświeżych słuchawek, bo trzyletnich, a to dużo w świecie technologii. Cześć, witajcie, moje małe studio, poznajcie, z tej strony Mikel, a dzisiaj Sennheiser Momentum 4 w 2026 roku. Nie przedłużając już gadką o tym, co to za producent, co to za słuchawki i bla bla bla, bo prawdopodobnie to wiecie, przejdę do zestawu, a w nim średnich rozmiarów etui, z którego gdy tylko wyjmiecie słuchawki, to one magicznie się włączą. Bo tak, etui nie jest tutaj całkowicie pasywne, a można nawet powiedzieć, że współpracuje jakoś ze słuchawkami. Taka ciekawostka. W etui kabel USB-A na USB-C, który zgubicie, przewód jack 2,5 do 3,5 mm, którego polecam nie gubić. Jest jeszcze przejściówka samolotowa, która może się przydać, jak sama nazwa wskazuje, w tramwaju, w samolocie. Design Sennheisera Momentum 4 od początku był źródłem kontrowersji. Czwarta generacja wygląda zupełnie inaczej od swojego poprzednika, którego widzicie teraz na ekranie. Oczywiście, jak to często bywa, ludzie przyzwyczaili się do nowego wzornictwa, a Momentum 4 już nie wyróżniają się na tle konkurencji prawie w ogóle, wtapiają się w nią. Momentum 4 się nie składają, ale za to muszle obracają się o 180 stopni. Jeśli zaś chodzi o jakość wykonania i spasowanie elementów, jest dobrze, ale nie idealnie. I tutaj głównie chodzi mi o te zawiasy, które najzwyczajniej podczas użytkowania skrzypią. Jest to chyba jednak jakaś cecha wspólna z audiofilskimi słuchawkami producenta, ponieważ tam tego typu problemy też występują. A więc naprawdę duże XD, bo tak nie powinno być. Słuchawki są prawie całe plastikowe, ale nie jest to problemem, ba może być nawet zaletą. Są dzięki temu stosunkowo lekkie, bo nie przekraczają 300 gramów. Czy są wygodne? Niestety nie da się jednoznacznie odpowiedzieć na to pytanie, ponieważ komfort zależy od zdecydowanie zbyt wielu czynników. Jest jednak kilka cech komfortu, o których mogę wspomnieć, abyście mniej więcej mieli obraz tego, jak te słuchawki leżą na głowie. Momentum 4 uciska głowę bardziej niż większość mainstreamowych opcji, posiada również nie największych rozmiarów nausznice, ale za to pady są miękkie, a pałąk dobrze wyprofilowany do większości głów. Osobiście nie mam większych problemów z komfortem serwowanym przez Momentumy, a to pomimo faktu, że noszę okulary. Warto pamiętać jednak, że są to słuchawki o konstrukcji zamkniętej, a więc z założenia nie służą do wykonywania w nich żadnej aktywności fizycznej, a raczej, że tak brzydko powiem, służą do siedzenia na dupie lub co najwyżej do spokojnego chodu. No dobra, a teraz o czymś ważniejszym i myślę też, że ciekawszym, czyli o dźwięku. Moim zdaniem, żeby tutaj już nie przedłużać, Momentum 4 to najlepiej brzmiące słuchawki konsumenckie do 2000 zł. I to pomimo faktu, że aktualnie kosztują mniej niż 1000. Wiem, stwierdzenie, że to najlepsze słuchawki do X kwoty to bardzo duża deklaracja jest, więc pozwólcie mi to wytłumaczyć. Momentum 4 brzmi po prostu tak, jak tego typu sprzęt powinien brzmieć. Ma solidny subwooferowy wygar oraz fajną energiczną górę. Brzmią też przez to trochę pospolicie, ale hej, są dzięki temu w miarę uniwersalne i jest mała szansa na to, że się nimi zawiedziecie.
Bo pewności w przypadku słuchawek nigdy nie ma. Poza tym ordynarność tego brzmienia sprawiła, że Momentum 4 to moje słuchawki referencyjne w konsumenckiej klasie słuchawek. Czyli prościej mówiąc, kiedy testuję inne słuchawki Bluetooth, to konfrontuję je z tymi Sennheiserami. Detaliczność stoi na dobrym poziomie, a to pomimo obecności nie najlepszych kodeków, bo aptX HD i aptX Adaptive. Wrażenia sceniczne? No dupy nie urywają, ale też nie ma tragedii. Sennheiser chwali się, że przetworniki umieszczone są pod kątem, co ma polepszać doznania stereo. To jednak w głównej mierze od Was zależy, czy takowe będą dobre. Przykładowo, jeżeli przenosicie się ze słuchawek za 200 zł, przeskok w jakości stereo będzie ogromny. Jeśli jednak z otwartych lub nawet zamkniętych słuchawek audiofilskich, to tak dobrego efektu już na pewno nie będzie. A propos audiofilii, odtwarzając muzykę po kablu nie ma niestety rewelacji. Co więcej, póki Momentum 4 nie są włączone, czyli nie uruchomi się w nich układ DSP, to brzmią po prostu źle, plastikowo i z okropnie wyeksponowanym środkiem w okolicach 1 kHz. Jeśli więc macie zamiar korzystać z nich po przewodzie, to po prostu je włączcie. O tak. Zdecydowanie polecam te słuchawki do elektroniki, chociaż tak naprawdę większość gatunków muzycznych Momentum 4 odtworzą bez problemu. Jeżeli chodzi o słuchanie w głośnych warunkach, to zawsze, niezależnie jak mocny byłby noise cancelling, jest po prostu gorzej. Taka natura tych sprzętów i trzeba liczyć się z tym, że wychodząc z nimi na dwór, niższe częstotliwości nie będą najlepiej słyszalne. I tutaj płynnie przejdę do również ważnego aspektu, czyli do trybów słyszenia hałasów albo jego niesłyszenia. Active Noise Cancelling w Sennheiserach Momentum jest przeciętny. Był przeciętny 3 lata temu i wciąż nic się nie zmieniło. Co prawda Sennheiser wielokrotnie starał się poprawić wydajność ANC poprzez liczne aktualizacje systemu, jednak biorąc pod uwagę ciągle rozwijającą się konkurencję, wracamy do punktu wyjścia, czyli jest przeciętnie. Tak naprawdę rzadko kiedy jaki hałas jest eliminowany, co najwyżej mocno tłumiony, ale i tak lepiej mieć ANC niż jego brak. Okej, pozostawia dużo do życzenia, ale i tak radzi sobie co najmniej dobrze w 80% codziennych sytuacji. Z trybem transparentności jest tutaj praktycznie tak samo, to znaczy działa, nie ma biedy, ale też daleko do ideału. Dźwięk otoczenia reprodukowany jest z szumem i wszystko na ogół wydaje się być takie przemielone przez elektronikę. Konkurencja w tej dziedzinie oferuje znacznie więcej. Aplikacja Smart Connect Plus, tak, to nowa ulepszona wersja, przedtem była bez plusa. Nowa aplikacja wprowadziła więcej funkcji, w tym możliwość całkowitego wyłączenia ANC, o co wielu użytkowników prosiło. ANC można również regulować, to znaczy ustawić jego moc od 0 do 100% i tak samo jest z trybem transparentności. Jest również funkcja eliminowania wiatru dostającego się do mikrofonów i powodującego szum. Osobiście z wiatrem nigdy nie miałem dużych problemów, dlatego opcję ustawioną miałem na auto albo nie korzystałem z niej wcale. Ważnym elementem aplikacji jest equalizer. Pięciostopniowy, niestety nieparametryczny, ten zarezerwowany jest dla modelu HDB 630, ale i tak dość funkcjonalny. Jeżeli naszłaby Was chęć przystosowania słuchawek pod siebie, to wbudowany equalizer Wam na to pozwoli. Warto jednak pamiętać, że jego całkowite podniesienie o maksymalnie 6 dB Nie spowoduje wzrostu głośności, to znaczy, że absolutnie nic się nie zmieni i nic wam to nie da, jeżeli podbijecie wszystkie pasma do góry. Dla osób, które nie chcą nic kombinować, Sennheiser przygotował 7 gotowych presetów plus opcję Bass Boost, moim zdaniem bardzo krzywdzącą słuchawki, oraz tryb podcastowy. A dla osób, które chcą pokombinować, ale samym sobie nie ufają, bo coś zepsują, Sennheiser przygotował test dźwięku, dzięki któremu algorytm sam podejmie działania w ekwalizacji słuchawek, a wy tylko wybieracie, czy podoba wam się ten dźwięk, czy wam się nie podoba, lub też czy chcecie głośniej, czy ciszej. Jak sami widzicie, aplikacja ma multum funkcji, więc pozwólcie, że parę z nich pominę i pokażę wam je tylko na ekranie. Biedne również nie jest wsparcie softu. Słuchawki na rynku są już od 3 lat, a producent wciąż je uaktualnia i co więcej, słucha tego, co społeczność ma do powiedzenia. Nie wiem, czy to tak można nazwać, ale konwersacje producent-użytkownicy odbywają się głównie na Reddicie i to m.in. tam użytkownicy domagali się opcji całkowitego wyłączenia ANC, a tak jak wspomniałem, zostało to później dodane. Jako wisienka na torcie zostawiłem baterię, bo ta jest świetna. Producent deklaruje 60 godzin i taki wynik jest osiągalny przy głośności mniej więcej 50%, co więcej z włączonym ANC. Bez Active Noise Cancellingu czas pracy na pewno się znacznie wydłuży. Adnotacja: mój egzemplarz ma ponad rok czasu, doświadczył zarówno ciepłych, jak i zimnych temperatur, a ogniwo wciąż ma się dobrze, to znaczy tak mi się wydaje, bo nie widzę jego żadnego zużycia, a nawet jeśli jakieś zużycie się pojawiło, bo na pewno się pojawiło, to nie jest jeszcze zauważalne. Jeszcze. Podsumujmy sobie te słuchawki. Momentum 4, mimo że dość leciwe, zasługują na ich kupno w 2026 roku. Słyną przede wszystkim z bardzo dobrej jakości dźwięku, bardzo dobrej baterii oraz bardzo dobrej aplikacji, no i wsparcia. Nieco kuleją w kategorii wygłuszania i wpuszczania hałasu, a już na pewno słuchawki z segmentu, jak to się często mówi, premium, nie powinny skrzypieć. Dodatkowego plusa przyznaję za bogaty w akcesoria zestaw. A to wszystko kosztuje około 850 zł. I to nawet chyba na oficjalnej stronie Sennheisera. W tej cenie naprawdę można im wybaczyć wspomniane wady. Poniżej 1000 zł dostajecie produkt sprawdzonej marki z dwuletnią gwarancją i produkt, który bez problemu może konkurować ze słuchawkami powyżej 1000 zł. A więc bez wahania tak polecam w 2026 roku. Jeżeli materiał Wam się podobał, to koniecznie zostawcie lajka, subskrybować nie zmuszam, ale żeby chociaż ten like był, bo ostatnio mój kanał cierpi na niedostatek wyświetleń, także no byłbym wdzięczny. Macie pytania, na które nie odpowiedziałem? Piszcie, postaram się to nadrobić w komentarzach. Dziękuję, że dotrwaliście do końca i widzimy się następnym razem. Cześć.